11 milionów złotych zostało przeznaczonych na remont Pałacu pod Globusem. Sprawdźmy, jak Akademia zmieni Szczecin. Po pałacu oprowadzi nas dzisiaj pani Agnieszka Lisowska. Dzień dobry.
Dzień dobry. Tutaj już widać w niektórych miejscach, jak elewacja została oczyszczona. Detale zostały zrekonstruowane, ponieważ w dużym stopniu były zniszczone. Pałac pod Globusem, a więc Globus, też przeszedł całkowitą renowację. Był otwierany, niestety nic w nim w środku nie było. Mamy dwóch wykonawców, w tym jednego, tutaj widać, jest Calbut i Konsart. Konsart zajmuje się konserwacją zabytków i tymi pracami dotyczącymi detalu architektonicznego, tam gdzie trzeba ręki konserwatora, tam tym zajmują się specjaliści. Tą bramą zostaną wprowadzone maksymalne ułatwienia dla osób niepełnosprawnych. Będzie tutaj równo, będzie można wjechać czy wózkiem inwalidzkim, czy na przykład wjechać wózkiem dziecięcym. Na ten dziedziniec każdy będzie mógł wejść, żeby zobaczyć, co dzieje się w Pałacu pod Globusem. W miejscu, w którym teraz się znajdujemy, będzie w przyszłości mały teatr, teatr kameralny, akademicki. Widać, w którym miejscu mniej więcej na wysokości tego gzymsiku będzie dach nad teatrem, a ten dach stanie się jednocześnie podłogą czytelni mediateki. Przestrzeń teatru akademickiego będzie przestrzenią również przeznaczoną na działania audio. Nie tylko działania teatralne czy wizualne, również na działania audio. Mamy bardzo dobrze wyposażone studio, które w tej chwili potrzebuje dobrego miejsca. Wchodzimy do przestrzeni galeryjnej. W przyziemiu będą się mieściły dwie galerie. Założenie jest takie, że w Pałacu pod Globusem powstanie 7 przestrzeni otwartych, takich, do których szczecinianin albo turysta, czy też gość Szczecina będzie mógł wejść w każdej chwili i zobaczyć, co się dzieje. W tej chwili możemy już oglądać sufit niemalże w takim stanie, w jakim powinien wyglądać. Te kabelki znikną, nie będzie ich widać, będzie oczywiście oświetlenie zamontowane, ale to, co widzimy w tej chwili na suficie, to jest zabytek, który należało zachować. Po drodze odkrywaliśmy różne warstwy malowane w Pałacu pod Globusem w różnych latach, ale w porozumieniu z konserwatorem zabytków zostawiliśmy wersję najstarszą.
Czyli ten herb, o którym mowa była w lecie, został zamalowany, tak?
Został usunięty, ponieważ pod nim znajdowała się jeszcze starsza wersja ornamentu i trzeba było zachować te najstarsze elementy. Kolumny, balustrady to są elementy, które są zabytkowymi elementami i dbamy o to, żeby powrócił ich dawny stan, żeby odzyskały swoją dawną świetność. Tutaj pracują Państwo konserwatorzy, dbają o najmniejsze detale, uzupełniają ubytki w tych kolumnach, w balustradzie. Jeśli chodzi o hol, to musieliśmy się dodrapać do pierwszej warstwy farby.
I w porozumieniu z konserwatorem zabytków ustalaliśmy, która z warstw jest pierwsza, oryginalna i którą musimy zachować. Nie możemy sobie tutaj wybierać kolorów ścian. To jest zabytek i kolor ścian, zwłaszcza w przestrzeniach ekspozycyjnych, w przestrzeniach dostępnych dla Szczecinian, musi być uzgadniany z konserwatorem zabytków. Także to nie jest koniec. My w tych przestrzeniach jeszcze będziemy pracować. Wchodzimy do przestrzeni, która już została wykończona. Sprzęt był już dostępny w zeszłym roku, natomiast przestrzeń tak profesjonalnie przygotowana dopiero dzięki wsparciu Unii Europejskiej i Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. W porozumieniu z konserwatorem zabytków oryginalna więźba dachowa została zachowana we wschodniej części pałacu, tej od Placu Orła Białego. Tam te elementy drewniane zostały oczyszczone i w tej chwili są zafoliowane, żeby im się nic nie wydarzyło, ale są oczyszczone i będziemy mogli je pokazywać potomnym. Natomiast w pozostałej części poddasza ta więźba jest wymieniana na zupełnie nową, która pozwoli przede wszystkim na uwolnienie przestrzeni i zrobienie w tym miejscu pracowni malarstwa. Ja zapraszam Państwa, już możemy zdjąć kaski znowu, zapraszam Państwa do windy. Gdybyśmy teraz nacisnęli -1, nic się nie stanie, nie pojedziemy. Nie pojedziemy też na trzecie piętro, ponieważ to są tereny teraz wyjęte z użytkowania. Możemy jechać na pierwsze piętro. Panel jest przystosowany dla osób niepełnosprawnych. Osoba siedząca na wózku sięgnie do tego panelu bez problemu, plus widzimy, że osoba niewidząca też może korzystać z windy.
Akademia zmienia Szczecin. To właśnie dzięki niej w naszym policentrycznym mieście zabije kolejne serce. Szczecin w budowie. Zapraszam za 2 tygodnie.